Siedem powodów, dla których warto inwestować w akcje spółek amerykańskich. Zaczniemy. Pierwszy powód to duży wybór spółek na giełdzie w Stanach Zjednoczonych. Spośród ponad trzydziestu tysięcy spółek możesz wybrać odpowiednią dla swoich kryteriów, na przykład od producentów papieru do gigantów I T takich jak Google, Microsoft, Amazon lub inne. Drugie to niezawodność. Na giełdzie w Stanach Zjednoczonych wiele spółek ma historię ponad stu lat i nie prosto tylko tak istnieją, a dalej rozwijają swój biznes. I powiem Ci, że w moim portfelu są akcje jednej spółki pod nazwą Walt Disney. Ta spółka za dwa lata właśnie skończy sto lat. Trzeci następny punkt to dywidendy. Dywidenda na giełdzie w Stanach Zjednoczonych to prestiż i tam istnieją arystokraci dywidendowi. Są to spółki, które od dwudziestu pięciu lat nieprzerwanie wypłacają i zwiększają dywidendy. Dywidendy w Ameryce są wypłacane zwykle raz na kwartał. A co mamy na przykład na polskiej giełdzie? Tak, mamy spółki, które wypłacają dywidendy, ale to zwykle raz na rok. Tak, może to być nawet około sześć do siedmiu procent w skali roku w złotówkach. To nie jest tak źle, ale te dywidendy są niestabilne i w ogóle zależą od chęci spółek do ich wypłacenia. Czwarty punkt to jest maksymalna przejrzystość amerykańskiego rynku akcji. Dzięki fundamentalnej analizie amerykańskich spółek giełdowych można z maksymalną pewnością stwierdzić, że księgowe sprawozdanie finansowe ma wiarygodne dane. Na rynkach z Polski, Chin czy innych krajów takiej pewności nie możesz mieć, ponieważ niektórzy właściciele spółek z tych państw mogą prowadzić podwójną księgowość, a w oficjalnych raportach dla akcjonariuszów mogą być podawane zupełnie inne dane niż te, które są w realiach. A dla nas jako inwestorów prawdziwość tych informacji w raportach jest jednym z najważniejszych czynników przy podejmowaniu decyzji inwestycyjnych. Piąta pozycja to płynność lub w prostych słowach można powiedzieć duży wolumen obrotu na amerykańskiej giełdzie. Ty jako prywatny inwestor możesz łatwo sprzedać, kupić papiery wartościowe bez żadnych opóźnień. Na każdą z akcji z łatwością znajdzie się sprzedawca lub nabywca. Szósty punkt to wielka historia. Nowojorska giełda powstała w tysiąc osiemset siedemnastym roku, czyli aż dwieście cztery lata temu. I są nawet do teraz spółki, które istnieją prawie od tego momentu założenia. Dla porównania, polska giełda powstała dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, czyli dopiero jakieś trzydzieści lat temu. Siódmy punkt to brak podwójnego opodatkowania dla wielu inwestorów zagranicznych. Jeśli masz podpisany formularz W osiem B N, nie zapłacisz więcej niż dziewiętnaście procent podatku z dywidendy i czy lub ze sprzedażą akcji. Mieszkańcy Stanów Zjednoczonych płacą aż trzydzieści pięć procent podatku. A chcecie powiedzieć, że właśnie dlatego, że polskie maklery nie dają formy takiej wypełnić, ja inwestuję przez zagranicznego maklera DEGIRO. Oto są siedem powodów, dlaczego warto inwestować w akcje spółek amerykańskich. Z Tobą był Rościk. Do zobaczenia.